Hej, cześć, siemanko, tutaj Lusia, a to jest koci gameplay z Moonlightera. Dlaczego koci? Ponieważ tylko koty są na tyle inteligentne, żeby wybrać tak piękną grę do nagrywania i przekonały mnie, że trzeba to nagrać. Trzeba, powiedziały: Lusiu, musisz to nagrać, ponieważ jest to piękna gra melancholijna i, i, i musisz pokazać większości ludzi, że, że, że muszą w to grać, muszą, bo to jest takie piękne, więc tak, zostałam przywiązana do krzesła przez grupę kotów, które zmuszają mnie teraz do nagrywania, więc muszę lecieć teraz z tym. Skipagamy nową grę. Tutaj nie wiem czemu, ale koty stwierdziły, że muszą już w to zagrać przez trzy godziny i trzydzieści dziewięć minut, ale nie przejmujmy się, wybierzmy nową grę. Wybieramy trudny poziom trudności i lecimy. Tu ogólnie zaraz pojawią się napisy, ale że one są po prostu za szybko przekazywane, to ja opowiem tutaj, że na pustkowiu pojawiły się jakieś nieznane ruiny, które zwane były lochami, znaczy zostały nazwane lochami i przy tych lochach stworzyła się wioska, która zwano, nazwano Rinoką, czy jak, jako tak. I do niej przybywali podróżnicy, żeby zwiedzić te lochy, ale niestety te lochy okazały się zbyt potężne i ludzie po prostu masowo ginęli. I po prostu to stały się ciężkie czasy dla tego miasta, bo już nikt po prostu tutaj nie przychodził. To były ciężkie czasy też dla naszego głównego bohatera, który ma na imię Will, ponieważ miał marzenie, żeby otworzyć piąte drzwi, tak zwane piąte drzwi w tym, w tych ruinach. No i on sam teraz przemierza przez ten świat ruin. Nie ma nikogo do towarzystwa, bo wszyscy się boją i tu jest w sumie samouczek. Jego ze spokojem przejdziemy sobie, wszystko wam pokażę po kolei. Tu jest naprawdę świetna, znaczy koty mi powiedziały, że... O nie. O Boże, serio sfailiłam.
Nieważne, koty mnie zabiją, ale to... Okej. Przechodzimy. Bierzemy ampułkę i oczywiście... Co? Will jako swoją broń ma miotłę. Nie wiadomo, może że nie miał miecza albo co, ale kurde, naprawdę? Naprawdę, Will? Nie było czego innego w domu zabrać? Nie wiem, na, na przykład jakiś, jakikolwiek nożyk? Tylko miotła? To jest, kurde, jak inni podróżnicy byli tak samo po prostu głupi jak ty, to ja już rozumiem, czemu wszyscy zginęli w tych lochach. Nie rozumiem, czemu ty przeżyłeś jako jeden, ale okej. Dobra, rozwalamy to wszystko. Pędzimy, biegniemy szybko. To jest świetna animacja rozwalania wszystkiego, więc jak lubicie takie rzeczy, a koty uwielbiają, to enjoy. Dobra, zbieramy rzeczy i idziemy dalej. Idziemy. Ogólnie nie można się bić, tylko w sumie może... Aha. Ej, bo ja zużyłam ampułkę przez przypadek, bo w sumie tu trzeba zginąć, ale i tak się z nimi będziemy <laughs> bić, bo czemu by nie? Dobra, umieramy. No i tak rozmazuje się nam obraz. Tu są ogólnie ruiny, ale to zaraz wam pokażę, jak się to wszystko skończy. Will pada, idzie staruszek sobie na światy, patrzy, a tu padnięty Will. Dobra, chodź, staruszku. Co za biedaczek. Całkiem sam. Odpocznij, Will, zaopiekuję się tobą. Dobra. I bierze nas do naszej chatki, która jest świetna, bo po prostu ja, ja wam zaraz ją pokażę. O, jest sklep i od razu z tym sklepem jest połączony nasz dom, więc jak złodziej przyjdzie, to nie dość, że może okraść nasz sklep, to jeszcze <laughs> nasz dom może okraść. Po prostu świetne. Nawet gdy byłeś dzieckiem i nie umie, umiałeś jeszcze chodzić, ciekawiły cię lochy. Tak. Lochy są naprawdę ciekawe. A, tu jest, tu są w sumie te piąte drzwi, które Will stara się otworzyć. I w sumie inni podróżnicy chcieli je otworzyć. Ale że już ich nie ma, to tylko został nasz główny bohater, który stara się to zrobić. Bo i, nikt inny nie postradał tak zmysłów jak Will.
Nie ma wątpliwości, jesteś równie szalony jak Pete. Tak. Pete prawdopodobnie jest dziadkiem Willa, ale nic tu nie jest tak dosłownie powiedziane, że on jest nim, więc, więc nie wiem, zgaduję po prostu. No. Will, wstawaj. Witaj, chłopcze. Czyżby nasz młody kupiec nie dawał sobie rady? No, jak wziął miotłę, kurde, zamiast normalnego miecza, to, to jak miał sobie, kurde, dać radę, naprawdę. Nie rozumiem. Will, wysłuchaj mnie. Prawda jest taka. Jesteś ostatnim z rodu, tylko ty możesz pokierować Moonlighterem. I nie wiem dokładnie, o co chodzi, ale wygląda na to, że coś może Will zrobić takiego niesamowitego. Wyczarować coś. Nie możesz wciąż tak ryzykować. Ogólnie nie czepiajcie się, bo po prostu koty wszystkiego mi nie wytłumaczyły, bo one w to tylko grały i one mi wszystko przekazują. Ja jestem tylko przywiązana do krzesła i, i, i muszę nagrywać, bo one nie mają tak długich łap, żeby to robić, więc wybrały mnie jako pośrednika. Nastawienie karku dla tych piątych drzwi to jakieś szaleństwo. Odpuść. Tak, tu pojawią się te piąte drzwi. Znajdź jakieś artefakty, użyj naszyjnika, uciekaj z lochu. I na miłość krateru zostaw już tę miotłę. Niebezpiecznie jest wyruszyć, wyruszać samemu. Weź to. Należy do mnie od bardzo dawna. Mnie się już nie przyda. O, w końcu jakaś normalna broń. Zamiast miotły. Teraz wstawaj. Marnuję światło. Nie zaniedbuj sklepu. Zobaczymy, czy uda mi się przemówić ci do rozumu paroma sztuczkami, których twój dziadek nauczył mnie tak dawno temu. Dobra. Musicie w sumie wiedzieć, że na początku tego, że Will jest strasznym pracoholikiem i od y, wejścia do lochów to potem idzie tylko, nie wiem, może na dwie godziny spać, a potem wstaje rano i, <laughs> i otwiera sklep, więc w sumie taki, jak taki typowy pracoholik jest, więc żeby sprzedać z zyskiem swoje towary, musisz poznać dwie rzeczy. Pierwszą jest wartość sprzedawanego przedmiotu, a drugą popyt. No już, otwórz sklep i wpuść klientów. Dobra, otwieramy. Pierwszy klient idzie. To ogólnie najpierw jest samouczek, więc no. Rozpoznajemy wszystko, w sumie fajnie gra to działa, naprawdę. Te mechaniki wszystkie. Widziałeś? Na taką właśnie reakcję liczyliśmy. Przedmiot nie okazał się zbyt drogi, ale mimo to sprzedaliśmy go z zyskiem. Zwracaj baczną uwagę na reakcję klientów. Twój dziadek właśnie w ten sposób rozpoznał, czy ceny są odpowiednie.
Zobaczymy, jak na to zareaguje. No, niezbyt zadowolony. Chyba nie muszę ci mówić, że cena na ten przedmiot była o wiele za wysoka. Wyciągnij wnioski, dobrze. Pamiętaj, żeby nie wystawiać zbyt często popularnych przedmiotów. Jeśli zaleją rynek, będziesz musiał je przecenić. Zasada jest prosta. Wysoki popyt oraz niska podaż, wysoka cena. Wyjmij swój dziennik kupca, znajdziesz w nim wszystkie informacje na temat odkrytych towarów i artefaktów. Dobra, wciągamy, klikamy. Tutaj są jakieś przedmioty, nie wiem jak to kliknąć. O, tak, dobra. Słońce chyli się ku zachodowi. Dam ci już spokój. Od teraz musisz radzić sobie sam. Spoczywa na tobie odpowiedzialność za przywrócenie temu sklepowi <laughs> dawnej chwały. Boże święty, serio. Masz, na to, masz to we krwi, Will. Daj staruszkowi powód do dumy. Tymczasem zawsze możesz wypróbować ten swój nowy miecz. Lochy w nocy są bardziej niebezpieczne, ale wtedy właśnie znaleźć można najlepszy artefakt. Tylko nie zapuszczaj się za daleko i uważaj i używaj naszyjnika. Tak, naszyjnik jest bardzo ważny, bo nas tepa do, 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 do miasteczka. Idź już, moje stare kości zasługują na odpoczynek. Dobra, my idziemy, bo staruszek nam blokuje wejście do sklepu, więc nic nie możemy w nim zrobić, więc idziemy, tuptamy sobie. Tuptamy i wchodzimy, wskakujemy w portal. Tak. Samotnie. Dobra. I to jest loch golema. Wszystkie lochy mają swoją nazwę. O Jezu, już mnie ktoś walnął. Żelek taki. Śmieszne te żelki, dobra. Idziemy dalej, zbieramy tutaj wszystko, co, co napotkamy. To jest większy golem, też musimy go pokonać. Oż, okej, dobra. Idziemy dalej. O, nie, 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 nie! No i straciłam to, nie. Ja muszę po to wrócić. Ej, ja muszę wrócić po to, szybko. Ej, jak ja zlamiłam? I chwilę. O, jest, dobra. Ojej, już myślałam, że wszystko stracę, dobra. Ale jest okej, jest okej. Dam radę. O, tutaj jeszcze lepsze żeleczki z oczkiem. Wracajcie mi swoje glutki i, i idziemy dalej.
No. Jak widzicie, bardzo przyjemna jest ta gra. O, tu jest szkielet. Do osoby, której poszczęści się bardziej niż mnie. Zostało mi niewiele czasu. Dziwny stwór po drugiej stronie pokoju zadał mi obrażenia. Zniszczył mój naszyjnik. Rzuć jednak na niego okiem. Da, dałem mu do wiwatu. Przyłapał mnie na, w pobliżu pomieszczenia strażnika. Gdy uciekał, zgubił kilka przedmiotów. Jeden z nich to jakaś mapa. Albo plan. Cokolwiek to jest, miałem rację. Nazywają mnie szaleńcem. Mówią, że szalony Pete postradał rozum, ale miałem rację. Każdy strażnik z lochu posiada klucz. Wszystkie powiązane są z ogromnymi, zamkniętymi drzwiami na zewnątrz, piątymi drzwiami Rynoki. Szkoda, że nie będę świadkiem ich otwarcia. Jeśli mnie znalazłeś, przepraszam za mój zapach. Plan powinien gdzieś tu być. Proszę, otwórz piąte drzwi Rynoki. Te lochy nie są tym, czym się wydają. To jest koniec w sumie tego. Idziemy do tego. Wielki szefu mnie zabije. Miałem je wszystkie wypuścić. Teraz muszę gonić tego dziwnego stwora, który zabrał moje rzeczy. Ach, wielki szefu strasznie się na mnie pogniewa. A, no i tu jest ta wielka mapa yy, lochów. I każdy loch właśnie ma swojego bossa, zwanego tak yy, w tej grze strażnikiem. No i ci strażnicy mają w sobie klucze i jak je pokonamy, to dają nam klucz w zamian za to i odblokowuje nam się kolejny poziom z kolejnym strażnikiem. No, aha, jeszcze przedmioty. Aha, to jest w sumie jak się stepać do miasta. Jeszcze zbiorę sobie te rzeczy i już wracamy do miasta. Przytrzymujemy ten przycisk i tak tepamy się. A, jak widzicie, tu są, w tych lochach są trzy poziomy. Na każdym poziomie jest taki mini strażnik, a na czwartym poziomie jest taki wielki strażnik, który właśnie ma w sobie ten klucz, którym możemy otworzyć kolejny loch. Więc naprawdę wygląda to porządnie. Dobra, tepamy się do miasta, które jest opustoszałe. A, idziemy na rozmowę jeszcze ze staruszkiem. I no, powiedzieli, że już nie będziesz <laughs> mi tutaj zawadzał, a, a, a jeszcze coś gadasz. Ach, młody właściciel Moonlightera powrócił. I to bez szwanku. Nauczyłeś się korzystać z naszyjnika? Najwyższy czas.
Co tam trzymasz? Czy to plan lochów? Skąd to masz? Znalazłeś, znalazłeś starego Pita? Martwy. Rozumiem. Oto co spotyka tych, którzy pójdą, próbują się dostać za drzwi. Odpuść sobie, Phil. Oczywiście, że Will nie odpuści. <laughs> Zdobądź potrzebne artefakty z lochu Golema i zadbaj o Moonlightera. Zauważyłem na rynku kilka miejsc, które mogą cię zaciekawić. Parę sklepów do odwiedzenia. Spróbuj ożywić to miasto. Najwyraźniej potrzebuję kopa na rozpęd. Miło byłoby zobaczyć Rynokę żyjącą pełnią życia. Bardzo miło. No. W sumie o to chodzi, że po tym jak tu byli wielcy pro, po, podróżnicy, to no dalej, to potem w sumie to miasto odpustoszało. I tu mamy wszystko, co możemy wybudować, czyli jak ożywić to miasteczko. I oczywiście wszystko musimy zrobić za pieniądze i nie dość, że za pieniądze, to jeszcze sami musimy ożywić to miasto, bo nikt nam nie pomoże, bo wszyscy po prostu, nie wiem, mają inne sprawy do roboty. Dobra, od razu jak pamiętam, to zmienię cenę tego, bo to było za drogie. Okej, i wystawiam inne towary tutaj. Nie tak, o tak, dobra. Co tam jeszcze? To nie wiem dokładnie, ile to wszystko kosztuje, więc na oko daję. Mam nadzieję, że, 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 to, że będzie ok. O nie, to chyba za drogo, nie wiem. Okej. Dobra, y, idziemy spać, bo w sumie nie ma sensu y, wracać. A, jeszcze to coś jest? A, okej, to jest ta mapa. Dobra. Zawsze można sobie przypomnieć. Idziemy spać. Potem otworzymy sklep. Oczywiście jesteśmy pracocholikami i nie dość, że w nocy musimy zapierdzielać, to jeszcze w dzień. No i pierwszy klient. W sumie to klientka z wielkim bagażem. W sumie wszyscy tu są podróżnikami, bo nie chcą tutaj zostać, bo ta wioska jest tak opustoszała, że łohoho, kto by chciał tu mieszkać? Nikt w sumie. No co to mój sklep jest to otwarty i tyle. I, i chwała temu, bo tak to w sumie nikt tu chyba by nie żył.
Dobra, babcia zadowolona, choć co ty masz w tej torbie? Jakieś takie zielsko, czy co? Kurde, faluje ci to strasznie. Nie zastanawiajcie się nad kominkiem, czy czym tam, i tylko kupujcie. Chyba źle to zrobiłam, ale okej, dobra. Włożę to, dam to, nie wiem za ile. Ej, poczekaj, po, pokaż... O Jezu, nie to. Pokaż mi... Nie wiem, ile to może kosztować. Dam za piętnaście ziko. Zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. W ogóle zamiast kurwa wycierać buty o wycieraczkę, to kurde śmiecicie i zobaczcie, jaka ta podłoga jest teraz usyfiona. Ja muszę potem to posprzątać. Po prostu... Ej, co? O nie. O nie. I to było za, za tanie. Czemu? Ile to kosztuje w takim razie? Jeszcze drożej? Dobra, to wam zrobię za dwadzieścia pięć. Zobaczymy, co na to powiecie. Ogólnie... Yy... Kurde, weź to. Tego nie ruszam. Tego też na pewno nie ruszam. I na pewno tego nie ruszam, bo to jest potrzebne do miecza. Tego też nie ruszam. W sumie to mogę ruszyć. To chyba też mi nie jest potrzebne. Zobaczymy, jak na to zareaguję. W ogóle najlepsze, kurde, po prostu i- idziesz do lochu, nie? Tak sobie wyobraź, idziesz do lochu. Takiego, do którego w sumie nikt nie łazi, bo kurde jest zbyt niebezpieczny i wszyscy zginęli już dawno temu. Poświęcasz się, nie wiem, walisz miotłą w potwory albo mieczem, czymkolwiek, bo tutaj to po prostu można czymkolwiek bić tym, te potwory. A potem przychodzą klienci i narzekają, że cena jest zbyt mała. Po prostu nie ma takiego czegoś jak zbyt mała cena. Kurde, to jest, to powinny być ceny niesamowicie wygórowane, bo po prostu ja tylko to tutaj robię, nikt inny. To za ile może być? Czekajcie, bo... O Boże, to jest tak tanie, że... No jak ja mam tu... Jak tu żyć? Po prostu jak tu żyć, to ja nie wiem. Dobra, co? To nie... To. No. Dziadek też przychodzi tutaj?
No, wszyscy zadowoleni. Ej no. Ten facet wyprzedził dziadka, ja pierdzielę, po prostu ci ludzie tutaj są niechlujni strasznie, naprawdę. Nie, wie, nie wiedzą, co to jest po prostu pierwszeństwo dla ludzi starszych. W ogóle dziadek był przed, pierwszy na kasie, a ten się wpierdzielił tak po prostu. Ja nie wierzę w to. Dobra. Idziemy do kasy, rozłożyliśmy towary. W sumie ten nasz sklep też musimy rozbudowywać. I w sumie jedyne to mi się podoba, bo nie wiem czemu ja muszę jeszcze, kurde, miasto rozbudowywać sama, bo nikt się do tego nie dokłada, bo wszyscy, kurde, no mnie jak takie Janusze trzymają po prostu pieniądze przy sobie i tyle. Może nie przy Janusze, ale nawet nie wiem, jak to, kurde, ocenić. Znowu się wpieprzył facet, no po prostu co za, co za ludzie. Dobra, to wezmę tego też dwa, tego też dwa. W sumie nie wiem, ale też może być do miecza potrzebne, już nie pamiętam, ale, ale muszę mieć te rzeczy. Dobra. Przycofacio po broń. Nie wiem po co. Bo w sumie tylko ja wy, wyruszam tutaj na te lochy, nikt inny, bo wszyscy się boją, ale okej. Mam nadzieję, że jak ruszę tutaj z tym miastem, to będzie więcej tych ludzi. No. I tak to właśnie wygląda ta gra. Bardzo melancholijna jest i taka, nawet bym rzekła, nostalgiczna. Też bardzo ładną ma grafikę i w ogóle. A na dole macie taki pomiar czasu, <laughs> zegarek, cokolwiek, kurde. To wyznacza ten czas. I no zaraz jest noc, szybko kupujcie rzeczy i, i, i do domu spać. Zaraz zamykamy. No i księżyc napada i już. Już idziecie do chaty. No. Dobra. Ile zarobiliśmy? Okej, to w sumie możemy zrobić kowala. Wybudować, bo nikt inny nie wybuduje oczywiście. Miasto klikamy tutaj. O, te buźki mnie tak bawią. Takie potulne <laughs> i śmieszne. Dobra, budujemy. Idzie drwal.
Idzie wybudować tutaj kowala. Jest pan kowal, który wygląda też jak drwal, ale jest kowalem, więc no. Dobra, ruszamy do kowala, zobaczymy, co tam ma. Hej, ty jesteś Will, prawda? Ten, który poprosił o moją kuźnię. Tak, to ja, tylko ja poprosiłam, inni nie chcieli kuźni. Jestem Andrzej, mistrz młota i kowadła. Boże, Andrzej, <laughs> jak ty wyglądasz? Jeśli szukasz pancerza i broni, kuźnia wulkana to właśnie miejsce. No i to są, aha. Cza, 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 cza. Aha, czyli tego mi właśnie brakowało. Tego w sumie mam. Muszę zebrać te fioletowe takie... E. Dobrze dziś wyglądasz, Willy. Co mogę dla ciebie zrobić? A możesz mi pokazać jeszcze miecze? Bardzo mnie ten... O nie, a ja, ja to sprzedałam. A ja nie wiedziałam. Kurde, muszę to zbierać. Co tu jest? Nic. Dobra, muszę, muszę to zbierać. Dobra, muszę zapamiętać, bo ja mam taką pamięć, że... No. I mi się wydaje, że w tym miejscu zakończymy odcinek. Takie chyba będą te odcinki, że będę nagrywała i, i ranek, a, a, a potem noc, albo i odwrotnie też, żeby wam pokazać, jak to wszystko się rozbudowywuje, jak to wygląda. W sumie już widzieliście trochę. Jeszcze jak dojdziemy do bossa, to oczywiście pokażę wam walkę z bossem, jak tam odblokowuje się nowy poziom, ale to z, ze spokojem dojdziemy do tego, a ja w tym miejscu po prostu z wami się żegnam. Trzymajcie się cieplutko. No i do usłyszenia w następnym odcinku. Pa, pa!